Dyskusje na temat teoretycznej możliwości podróży w czasie trwają już od wielu dekad. Zwykle jest to jednak domena czysto filozoficzna, jednak wbrew powszechnym twierdzeniom są także i fizycy, którzy uważają, że podróże w czasie są możliwe. A dowodzić tego mogą chociażby symulacje zachowania się fotonów przeprowadzone jeszcze w 2014 roku przez fizyków z University of Queensland. Naukowcy odnieśli się w swoim badaniu do tzw. paradoksu dziadka, czyli twierdzenia, które teoretycznie ma udowadniać, że podróże w czasie są niemożliwe. Osoby przytaczające ten argument najczęściej podają następujący przykład. Jeśli ktoś podczas podróży w czasie wstecz zabije własnego dziadka przed poczęciem swojego ojca, to ten ktoś się nie narodzi. I skoro się nie narodzi, to nie odbędzie podróży w czasie i nie zabije własnego dziadka, a więc narodzi się i zabije własnego dziadka. Ewidentnie mamy tu do czynienia z paradoksem, jednak znaleźli się naukowcy, którzy twierdzą, że sprzeczność ta jest jedynie pozorna. Fizycy, przeprowadzając symulację, badali dwa możliwe rezultaty dla podróżującego w czasie fotonu. W pierwszym przypadku foton cofnąłby się w czasie za pomocą tunelu czasoprzestrzennego, tzw. dziury czasoprzestrzennej, i dokonałby interakcji z jego poprzednią wersją. Natomiast w drugim przypadku foton przemierzałby przez normalną czasoprzestrzeń, ale oddziaływał z fotonem, który utknął w zamkniętej pętli czasu. W toku badań, analizując drugi foton, udało się również zbadać zachowanie pierwszego fotonu. Ostatecznie wyniki badania dały naukowcom do zrozumienia, że podróże w czasie są możliwe, przynajmniej na poziomie kwantowym. Przy czym przynajmniej jak na razie nie ma jeszcze pewności, czy taką podróż mogłyby odbyć większe cząstki, czy nawet całe grupy cząstek. Natomiast odbywanie podróży w czasie przez człowieka w dalszym ciągu pozostaje wielką zagadką. No i cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Naturalnie żywię nadzieję, iż przypadł Wam do gustu, a jeżeli tak, to chciałbym zaprosić Was do obserwowania naszych mediów społecznościowych, dołączenia do Discorda lub kto wie, może i nawet wsparcie nas za pomocą sklepu internetowego lub Patronite'a. Naturalnie wszelkie potrzebne linki odnajdziecie poniżej w opisie.